Sponsorem programu jest Orlen.
A macie jakieś takie swoje rytuały, że któryś z was wsiada pierwszy do łódki, któryś drugi i tak musi być, bo inaczej to nie zagra, albo w ogóle łódka się przewróci?
Nie, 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 nie.
Nie, u nas nie ma rytuałów.
Nie, nie wierzymy w te zabobony.
Potrafimy przyjść, yy, tak się zgrywamy, że potrafimy przyjść wszyscy czterej w różnych koszulkach na start, a musimy mieć równe stroje, także, <laughs> także nie, nie mamy jakichś rytuałów.
Tak. Ale trener, trener ostatnio nas mocno, mocno gania z tym, że właśnie żebyśmy się ubierali w miarę tak samo na wodzie, bo że już tam jakieś zdjęcia, filmiki wstawiamy, żeby to wyglądało właśnie równo.
A y, macie tak, że nie wiem, możecie sobie podczas treningu puścić muzykę, czy to kompletnie nie wchodzi w grę?
Muzyka to największe zło dla trenera.
Prawda. No, tak jak jeździmy, powiem szczerze, no muzyka, jak jeździmy na ergometrach czasem odcinki e, dwa razy pięćdziesiąt minut, no to posłuchać sobie muzyki jest przyjemnie. E, na głośniku wszyscy słuchają tego samego, ale trener e, często podchodzi i e, wycisza po prostu muzykę. No uważa, że żeby no, pracować jeszcze bardziej z głową i, i skupić się na tym, wyjść tam z jakiejś swojej strefy komfortu i, i nie ułatwiać sobie.
A my tutaj dwa razy pięćdziesiąt minut jeździmy tylko na tym ergometrze przód, tył i widzimy te przeskakujące cyferki na ekranie.
Tak, no.
Tak więc wydaje mi się, że
No.
Powiedziałeś...
gdybym się trochę bardziej znał, no to pewnie bym nawet wymyślił lek na raka, nie? W, w czasie takiego, takiej jazdy, bo to jest tak odmurzające i tak takie bardzo obciąża to psychicznie według mnie.
W czasie jednego zgrupowania zimowego. No.
To o czym ty myślisz, jak ty na tym ergometrze kręcisz te kilometry?
Co zrobiłem dziesięć lat temu i dlaczego nie, dlaczego tak zrobiłem. Potem co będę robił, jak skończę ten ergometr. Takie po prostu rzeczy błahe, ale żeby zająć jednak czymś głowę, bo, bo, no bo jest ciężko. Pod koniec naprawdę jest ciężko się już skupić.
Ale trener wymaga wyjścia ze strefy komfortu i nie ma, że filmik na Netflix, film na Netflixie albo, albo
Nie, nie, nie.
Oj, to, to już by w ogóle
muzyka.
To, to by było zbyt piękne, to by było zbyt piękne, no.
odpadło.
To czego nie możecie robić też poza treningami? Jakie trener narzucił zasady?
Tu akurat związek troszkę narzucił zasady, że takich sportów e, typu kolarstwo szosowe musi, ma, powinniśmy unikać, takich e, mocniej też ekstremalnych, typu nie wiem, skoki ze spadochronem albo narty zjazdowe, żeby po prostu dbać o siebie i przypadkiem nie wystawić się na jakąś niepotrzebną kontuzję, która mogłaby iść za tym.
Mhm, a trener nie ma jeszcze jakichś tam innych, że nie wiem, między treningami możecie tylko leżeć i odpoczywać, regenerować się. O tego typu jeszcze kwestie pytam.
Trener ostatnio narzeka, że ja za szybko jeżdżę samochodem, to, to mi ostatnio tam, że powinienem wolniej jeździć na zgrupowania, tak.
Dokładnie.
Skąd on wie?
Tak więc.
No, <laughs> zdarzyło mi się ostatnio go, dwa, dwa razy ostatnio go wyprzedzałem na tej samej trasie, więc jakby no, Zwró-
Kiedyś ktoś minął go. <laughs> Nie no, jest, jest
Zauważył.
zauważył mnie.
kilka rzeczy, no Sopot o drugiej w nocy też odpada, <laughs> także... Ale ja na przykład e, znalazłem sobie sposób, żeby mi te zgrupowania szybciej mijały. E, zabieram ze sobą monitor i konsolę i gram. Praktycznie no, cały czas gram i to jest mój po prostu zabójca czasu.
Ale to, i to nie jest zakazane.
Właśnie okazuje się, że jednak też jest, bo za dużo siedzę i gram, a w tym czasie powinienem leżeć i chyba patrzeć w sufit albo nie wiem, przemyśleć swoje życie.
Mhm.
Tak naprawdę, no mówię, ta konsola mi dużo odejmuje, ale też jest dla niektórych problemem.
Mhm. Czyli moglibyście leżeć i czytać książkę, tak? Obejrzeć film, czy, czy już też niekoniecznie, bo
Nie,
Nie no,
my...
to już, to już
<laughs>
o, książka może jest okej, książka jest okej.
tak, to już tak, ale już jest właśnie, czasami jest takie doszukiwanie się y, czegoś, czego tam nie ma.
Sponsorem programu był Orlen.